Cześć, jestem Wiktoria.
A ja Kasia. I dzisiaj przygotowujemy deser bezowy z borówkami. Tak jest. Dobra, to zaczynamy, tak? Piątka. Dobrze. Od czego zaczynamy? Musimy rozgnieść widelcem te borówki. Mocno. Ale masz siły, patrz jak pękają. Odstawimy je, troszeczkę niech puszczą nam soku, a my w tym czasie ubijemy bitą śmietanę. Ok? Dobra. Chcesz ubijać? Mamy tutaj naczynko. Dobra, to wlej tą śmietanę tutaj. Ostrożnie. No, ale piękne. Dobra, odstawiamy to. No, sprawdzimy, czy już. Już? Sprawdzamy, czy ubita? Uwaga. Dobrze. <laughs> Ubita. Ty to masz siły. Rozgniotłaś pięknie te borówki, także dasz sobie radę. O, ale twarde. <laughs> Ekstra. Wszystko? Dobra, to co? Robimy deserki? Okej. Dobra. Super. I tam wyrównaj troszeczkę. A, spłuchnij troszeczkę. Pięknie rozprowadzone. Idealnie. I teraz co? Po dwie jagódki, po trzy? Włożysz tam? Dobra. Borówki, nie jagódki. Świetnie. O, tak rozprowadź. Bardzo ładnie. Dobra. I w tamtej szklaneczce to samo. To teraz bierzemy bezy. O, to możesz jeszcze drobniej pokruszyć. I tak tutaj pokrusz do szklaneczki, zobacz. Taką warstwę zrobimy. O, paluszkiem. A, zeszło. Świetnie. Dobra. Co teraz?
Borówki.
Borówki. Dobrze. To układaj. Dasz radę tam sięgnąć? Dobra, i teraz to?
Beza.
Proszę. Dużo bezy. Niech będzie słodko. <laughs> Wow, do końca. Dobrze, do końca wyłóż. Świetnie. Dobra, wszędzie tam rozkładamy te borówki. I po dwie mamy. Mięta. Mięta i patrz. Na wierzch. Listek. O, zobacz, jak pięknie wyglądają z tą miętą. Jeszcze położymy tej mięty, czy starczy?